Nieczęsto się zdarza, żeby lek stał się elementem popkultury.
Ozempic.
Ozempic. Use Ozempic.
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 Ozempic. Ozempic.
Pewnie widzieliście już masę przemian celebrytów i dyskusji o tych lekach, ale mnie bardziej niż to, kto ile schudł, interesuje, jak to jest w ogóle możliwe. Więc sprawdziłam. Substancja czynna leku na O to jest semaglutyd, który wygląda tak i jest nie bez przyczyny podobny do cząsteczki, którą nasze ciała produkują samodzielnie i która nazywa się w skrócie G L P jeden. G L P jeden jest hormonem wytwarzanym w jelitach, który zwiększa wydzielanie insuliny, spowalnia opróżnianie żołądka, hamuje apetyt i zwiększa poczucie sytości. Semaglutyd jest nie tylko do G L P jeden podobny, ale też specjalnie zmodyfikowany tak, żeby w naszym ciele utrzymywać się znacząco dłużej. Czas półtrwania G L P jeden liczy się w minutach, a semaglutydu w dniach, więc można sobie to tak w, w uproszczeniu wyobrazić, że semaglutyd robi rzeczy podobne do G L P jeden, ale bardziej. E, sprawia, że jedzenie dłużej zostaje w żołądku, podnosi się sytość, zahamowany jest apetyt i maleje chęć na kaloryczne potrawy. To słynne już badanie kliniczne pokazało, że osoby, które przyjmowały semaglutyd, straciły w ciągu ponad roku około piętnaście procent masy ciała, podczas gdy osoby z grupy placebo tylko trochę ponad dwa procent. I to brzmi niesamowicie, ale pojawiają się też różne ale. E, badania zbierające tak zwane real world data, czyli dane o zwykłych pacjentach, już nie w tych specyficznych warunkach badania klinicznego, pokazują, że utrata wagi w warunkach normalnego życia jest chyba trochę mniej spektakularna. W tej analizie wyniosła na przykład cztery procent. E, druga rzecz jest taka, że jakieś kilkanaście procent ludzi na semaglutyd nie reaguje i nie jest to bardzo jasne dlaczego. A trzecia sprawa, semaglutyd, żeby działał, musi być brany. To badanie pokazało, że po roku od odstawienia go osoby, które wcześniej znacząco schudły, odzyskały około dwie trzecie utraconej wagi, a to rodzi bardzo wiele pytań o, wiecie, bezpieczeństwo i zasadność długotrwałego stosowania takiej terapii. Czy semaglutyd jest więc tą złotą pigułką, która wybawi ludzkość od epidemii otyłości? Ja tego nie wiem, ale przynajmniej wy i ja też wiecie teraz trochę lepiej, jak ta pigułka w ogóle działa. Dziękuję za uwagę. Bye bye!